Witajcie! Dzisiaj chcę Wam zaprezentować Opla Vivaro. Opla Vivaro wersji C, który produkowany jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku, w sumie do dnia, do tego momentu, e, czyli do dnia dzisiejszego, można powiedzieć w niezmienionej wersji. Egzemplarz, który obok nas stoi, pochodzi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i wyposażony jest silnik e, diesla, jak dobrze pamiętam, oznaczenie C D T I e, o pojemności jeden sześć i mocy w granicach dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Występowały tutaj w sumie jako tako jednostki e, właśnie głównie jeden sześć, czyli jeden sześć o mocy dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu koni, e, wersja później sto piętnaście sto dwadzieścia koni e, i później była, jak dobrze kojarzę, Biturbo, która miała e, bądź sto dwadzieścia, bądź sto czterdzieści koni mechanicznych. Jeżeli się mylę, to oczywiście napiszcie w komentarzach dokładną moc, bo mówię to z pamięci, nie, nie mając danych technicznych dokładnie samochodu. E, na co warto zwrócić uwagę? E, Opel Vivaro kiedyś bazował na Renault Trafiku. Na dzień dzisiejszy, jak dobrze kojarzę, on jest e, bratem, bliźniakiem e, wersji P S A, czyli Peugeota. Też we wnętrzu znajdziemy dużo elementów, które właśnie przypominają swojego brata. Stylistycznie całkowicie różni się od swoich poprzedników. Zwróćcie uwagę, że maska jest bardzo wysoko dźwignięta do, do góry. Z przodu mamy ładne takie kwadratowe, chromowane obwódki w lampach, reszta jest lakierowana na czarno. Od lampy, od tego chromowanego elementu przychodzi chromowany element właśnie do dużego znaczka Opla, idący przez cały przód, a przód robi wrażenie naprawdę takiego masywnego, e, mocnego samochodu. Taki robi wrażenie, że jest dużo większy niż on faktycznie jest. E, na dole znajdują się tutaj L E D y do jazdy dziennej oraz światła przeciwmgielne z funkcją doświetlania zakrętów. Doświetlanie zakrętów działa w tym modelu w ten sposób, że jak skręcimy kierownicą powyżej połowy obrotu kierownicy, to oświetla się halogen, który oświetla nam e, miejsce właśnie tego, tego skrętu, czyli ten, ten e, narożnik, gdzie na przykład jakaś przeszkoda może być. E, Z przodu znajduje się mała, krótka maska, jak widzicie, bardzo taka króciutka, otwiera się ona w tym miejscu, tutaj też są takie dosyć mocne przepluczenia w każdym miejscu, tu popatrzcie na takie wgłębienie przy błotnikach, tutaj też są takie liczne przepluczenia na zderzakach, łączenia różne, dużo elementów takich właśnie dodatków, które naprawdę sprawiają, że auto wygląda ładnie i nowocześnie. Wybaczcie, że auto nie jest umyte, bo akurat teraz jestem po trasie, przejechałem nim mniej więcej około tysiąc trzysta kilometrów. No i nie miałem tej możliwości, żeby go przepłukać. Troszeczkę czas mnie goni, za piętnaście minut muszę być już w innym miejscu, dlatego na szybko nagrywam dla Was ten materiał. Lusterka, jak widzicie, jak auto z, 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 zamkniemy, automatycznie nam się składają. W momencie otwarcia samochodu lusterka się rozkładają. Z boku, jak popatrzycie, mamy ciemne szyby. Występowały oczywiście wersje furgony, czyli wersje blaszane, wersje przedłużone, tak tu troszkę dłuższe, wersje krótkie, wersje wysokie, więc tych jakby modyfikacji tego nadwozia było naprawdę sporo. Na temat tego nie będę się, że tak powiem, rozwodził. Bardziej Wam pokażę kwestię wnętrza i samej funkcjonalności tego samochodu. No i tak, od lewej strony nie mamy, jak widzicie, drzwi rozsuwnych, mamy tylko wlew paliwa, który jest klasycznie otwierany i tutaj zamykany na kluczyk ręczny, czyli musimy kluczyk z pilota włożyć i odkręcić koreczek wlewu paliwa. Nie ma zamykany na centralny zamek, więc takie ręczne zamknięcie. Auto też stoi na standardowych felgach stalowych, oczywiście występowały też opcjonalnie felgi aluminiowe. A u dołu samochodu znajdziemy taką grubą listwę, która troszeczkę zabezpiecza przed przerysowaniem, obiciem drzwi. Z tyłu oczywiście długa szyba, która z tyłu jest ścięta, dodaje troszeczkę dynamiki. A jak popatrzycie na tył samochodu, no to tutaj naprawdę zmieniło się w porównaniu do poprzednika. W poprzedniku lampy były wysoko, szły tutaj całkiem do góry. W Trafiku właśnie B, a w Vivaro B, w Vivaro C, jak zwrócicie uwagę, lampy są nisko, są takie kwadratowe. One troszeczkę przypominają te w Jeepie Renegade. Zwróćcie uwagę, że taki czysty, czysty kwadrat to jest zrobiony. Tutaj mamy kierunkowskaz taki podłużny i dwa kwadraciki. No oczywiście na środku znaczek Opla, wycieraczka, światło stop jest na, na samej górze. W naszym egzemplarzu dodatkowo jest hak zamontowany. E, oczywiście jest kamera cofania. Kamera cofania znajduje się w tym miejscu. E, oczywiście czujniki parkowania też są. Jak otworzymy, w bagażniku też mam, a zamknięty już jest. E, w bagażniku mam troszeczkę swoich rzeczy, więc bagażnik jest pełny, ale zwróćcie uwagę, że w naszej wersji ten bagażnik jest, mimo że auto nie jest jednym z największych, jeżeli chodzi właśnie o dziewięcioosobówki, bo załóżmy były e, na przykład Mastery, które są dużo większe, też były wersji dziewięcioosobowe, gdzie ta przestrzeń bagażowa jest jeszcze większa, ale sama przestrzeń jest naprawdę duża. Do krótkiej wersji mamy naprawdę miejsca tutaj dużo. E, Są miejsca do kotwiczenia ładunków, są takie haki, gdzie możemy sobie zakotwiczyć. Z boku jest źródło światła. E, tutaj też, jeżeli chodzi o półeczkę, akurat w naszym egzemplarzu nie ma, ale jest możliwość właśnie takiej roletki, takiej półeczki zamontowania, żeby tego bagażu nie było widać. W naszym wersji są przycinane szyby i też to jest jakoś tam oddzielone. Dodatkowo jedną łapką z jednej, z drugiej strony możemy całą kanapę złożyć, wywinąć i ta przestrzeń ładunkowa nam się powiększa. Można zrobić na sobie taką przestrzeń, że się możemy położyć i nawet przespać, więc miejsca jest naprawdę sporo, jeżeli chodzi o bagażnik. Zamykając, mamy tutaj taką rączkę, na którą możemy pociągnąć, ale tak czy inaczej musimy złapać tę brudną klapę, bo, bo bardzo mocno teleskopy odbijają do góry. Idąc od strony drugiej, tutaj zwróćcie uwagę, że szyna już nie jest tak jak w starych modelach taka perfidna, wystająca metalowa, tylko jest ładnie zakamuflowana pod takim, taką osłoną, e, właśnie nakierowaną pod kolor nadwozia. Drzwi tylne są rozsuwane. Rozsuwane są manualnie, nie ma żadnej elektryki, a z tyłu mamy miejsce na sześć osób. Łącznie auto jest dziewięcioosobowe. Jak zwróćcie uwagę, jeżeli chodzi o funkcjonalność, jeżeli chcemy siąść z tyłu, musimy pociągnąć rączkę, kanapa nam się kładzie, z tyłu mamy trzy miejsca.
Miejsca dla dorosłych osób jest tu naprawdę wystarczająco. Jak siądę tutaj, to miejsca mam dosyć dużo. Nad głową jeszcze mam na parę palców miejsca. Tutaj znajdują się w podsufitce nadmuchy, które można sobie niezależnie właśnie w tym drugim rzędzie regulować. Są trzy rzędy właśnie tych nadmuchów, że pasażerowie z tyłu też to świeże powietrze dostają. Tu z boku mamy ładną taką e, srebrną listwę ozdobną. Tu też, jak dobrze pamiętam, chyba był głośniczek ukryty. E, tu jest stojak miejsce na kubek z napojem, więc można z jednej, z drugiej strony sobie kawkę postawić. Jest gniazdo zapalniczki, że można podłączyć sobie ładowarkę do telefonu w tym miejscu. E, więc pod względem funkcjonalności niczego tu nie brakuje. Pasażerowie spokojnie mogą sobie kawkę postawić, ładowarkę naładować, a miejsca na nogi nad głową jest wystarczająco nawet na jakąś dłuższą trasę. Fotele nie są jakoś wybitnie wyprofilowane, są proste, w związku z czym tutaj bym troszeczkę postarał się, żeby te fotele były troszkę głębsze, ale to znowu by nam ograniczyło miejsce, e, troszeczkę może tego miejsca było mniej, a auto też za szerokie nie jest, bo jak zwrócimy uwagę na szerokość, do trzy osoby dorosłe, no to mogą mieć troszeczkę, troszeczkę ciasno, jeżeli chodzi właśnie o szerokość tych foteli, przynajmniej tej kanapy całkowicie tylnej. Ale tak jak mówię, spokojnie na jakąś dłuższą trasę e, nie powinni się jakoś wyjątkowo zmęczyć. Siadając do drugiego rzędu foteli, mamy jeden fotel, który jest troszeczkę oddzielony, no i dwa łączone. Tu jak zwrócicie uwagę, na boku nie ma żadnego miejsca na kubek. Jest to taką zwykłą płytą chamską, można powiedzieć, obite, żadnego gniazda zapalniczki, żadnego stojaczka na napój. No i tutaj można powiedzieć, że troszeczkę brakuje tego wykończenia, jak na auto za powiedzmy używane, kosztują z tego rocznika około sto pięćdziesiąt tysięcy, nowe nawet jeszcze więcej, a tu mamy taki, można powiedzieć, troszeczkę ten dotyk tylny rzęd wygląda dużo ładniej. Tutaj mamy regulację, co jest fajne, właśnie możemy sobie niezależnie regulować siłę nadmuchu, możemy sobie regulować temperaturę, mamy swoje źródła światła i właśnie te nadmuchy w podsufitce, to jest akurat fajne, ale ten bok mi się tutaj nie podoba. W podsufitce znajdują się łapki, które powoli opadają, z haczykami na powieszenie koszuli. A teraz zapraszam do przodu, pokażę Wam, jak wygląda właśnie funkcjonalność i miejsce w kabinie z przodu. Tutaj pierwsze, co się rzuca w oczy, jak zwrócicie uwagę, jeżeli chodzi o wnętrze, fotel kierowcy jest bardzo mięciutki, przyjemny, głęboki. Można na dłuższą trasę jechać. Ja przejechałem tysiąc trzysta kilometrów i naprawdę wyszłem z niego wypoczęty, więc tutaj pod względem wygody, jeżeli chodzi o fotel kierowcy, nie można niczego zarzucić. Brakuje mi troszkę podłokietnika, znowu patrząc na cenę auta, fajnie by tu było coś, że mógłbym taki mały, wąski podłokietnik sobie opuścić, troszeczkę się oddzielił od tych pasażerów oraz mieć gdzie oprzeć rękę, ale to już jest moje wymysły. Tak samo jak te łapki, które tutaj są właśnie sterowania tempomatem i sterowania radiem z drugiej strony, czy tempomatem z lewej i z prawej strony radiem.
To są lampki, które były montowane w Peugeotach. Zwróćcie uwagę właśnie na Peugeoty, e, nawet dwieście sześć z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, to one się nie zmieniły do dnia dzisiejszego, są takie same. Uważam, że jeżeli Opel produkuje auto za tyle pieniędzy, to jednak już tu fajnie by były gdzieś na kole kierownicy te, te sterowanie ukryte, a nie, że muszę oderwać tę rękę i gdzieś tam szukać tych przełączników pod kierownicą, żeby przełączać stację, muszę takim kółkiem zakręcić. No, wygodniej by było, jakby to było jednak na kierownicy, a nie pod kierownicą. E, druga rzecz, że no, są one takie mało intuicyjne, e, jednak to sterowanie u góry jest dużo wygodniejsze i dużo e, prostsze w obsłudze, a tym bardziej mamy systemy multimedialne, nowoczesne wnętrze, komputery pokładowe, to te guziczki też mogłyby być w jakiejś wersji nowoczesnej u góry, e, ale niestety zrobili takie jak to w Peugeotie dwieście sześć z lat dziewięćdziesiątego ósmego. E, szyby przednie są elektrycznie sterowane, lusterka są elektrycznie regulowane i składane. E, na środku znajduje się tutaj komputer pokładowy, e, który pokazuje takie podstawowe dane, jakieś średnie prędkości, średnie spalanie, czasy podróży. Nasz egzemplarz ma przejechane sto dziesięć tysięcy kilometrów. E, to teraz pokazuje akurat spalanie dziewięć litrów. Jeżeli chodzi o przejechanie, realnie jadąc spokojnie nim na jakiejś dłuższej e, trasie, w granicach właśnie tak do stu do stu dwudziestu na godzinę, to jesteśmy w stanie się zmieścić w granicach około sześciu do sześciu i pół litra. Jadąc już w granicach sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu, no to to spalanie rośnie do góry, no ale to jest wielki samochód babary do pory powietrza, więc trzeba się z tym liczyć, że to spalanie na osiem i pół dziewięć przy dużych prędkościach e, będzie wychodzić. Jeżdżąc normalnie, to jak mówię, jesteśmy w stanie zmieścić się w sześć i pół litra na sto kilometrów. E, zegary są ładne, też przypominają właśnie te peugeotowskie. Mamy tutaj jakieś specyficzne wycięcia, e, są czytelne, jak widzicie, prędkościomierz pokazuje na środku, prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik paliwa, e, a także komputer pokładowy sterowany jest tutaj z środka. E, co jeszcze ważne, są światła do jazdy dziennej, to to już wiadomo, to już wam mówiłem. Tu jest wycieraczka oczywiście standardowa, nie ma czujnika deszczu w naszym egzemplarzu, więc ręcznie musimy je włączać. Z boku tutaj, jak widzicie, nie ma już srebrnej tej listy, która była z tyłu, tylko mamy taką czarną listewkę. Uważam, że powinno to być troszeczkę jednolite, czy jak z tyłu jest srebrna, to z przodu też powinna być srebrna, bo jak z przodu jest czarna, to z tyłu też powinna być czarna. Funkcjonalnie mamy tutaj jeden schowek taki długi, gdzie możemy jakieś tam drobne przedmioty sobie powrzucać. Eee, tu nawet jakiś olejek jest. Eee, potem na dole mamy taki duży, głęboki, gdzie możemy właśnie głośno też na dole jest, ale gdzie możemy jakieś dłuższe przedmioty, większe przedmioty wrzucić. Tu jest jakiś malutki schoweczek, tu jest schoweczek, eee, to jest jeżeli chodzi o funkcjonalność. Schowek kolejny jest tu otwierany pod klapką. Niestety nie ma teleskopu, jak widzicie, on sam opada, a według mnie znowu powinien być jakiś teleskopik, który powinien go tam przytrzymać. Tu musimy taki jakby ząbek, aż go tak do chamsko popchać, żeby on się trzymał, inaczej ta klapka nam spadnie na dół. Tu mamy miejsce jakieś drobne przedmioty i na dole też jest miejsce i wyłącznik na poduszkę, żeby dziecko przewozić. Jest też gniazdo dwieście dwanaście woltów, gdzie możemy podłączyć jakąś ładowarkę. Tutaj mamy U S B, gdzie podłączając telefon włącza nam się chyba Android Auto, jak dobrze pamiętam, który jest właśnie sterowany z mapami systemu głośno mówiącym później z, z ekranu. Ekran jest na środku dotykowy. Mamy funkcję samochodu, wyłączenie systemu start and stop, oczywiście wszystko w języku polskim. Tutaj mamy całe audio, możemy odtwarzać muzykę z telefonu, z Bluetooth. Tutaj są wszystkie konfiguracje języka, systemu, ekranu, tak, wszystkie funkcje S M S-ów, zdjęć przeglądania, no i oczywiście funkcja połączenia z telefonem, który teraz mamy połączony, więc możemy wybierać sobie głosowo dźwięki. U góry też znajduje się taki duży schowek, gdzie jakieś dokumenty czy coś można wrzucić. Z funkcjonalnością znowu mamy dwa miejsca na takie hub holdery, miejsca na napoje u góry, z jednej i z drugiej strony, ale znowu minus, popatrzcie, jak one są daleko, siedzę tutaj za kierownicą, teraz żeby sięgnąć po napój, muszę dosłownie przykleić się do tej kierownicy, co jest niewygodne. Uważam, że lepiej by tu był jakiś wysuwany taki stołek, albo gdzieś tutaj właśnie w drzwiach, czy tu na boku, że mógłbym siedząc w oparty, wyciągnąć sobie ten napój, łyknąć, a nie za każdym razem sięgać dosłownie na, do przyklejać się do kierownicy, żeby sięgnąć po ten napój. To uważam za nieudane. U góry z mikrofon z systemu głośno mówiącego, lustereczka tutaj nie znajdziemy. U strony pasażera też lusterka, jak widzicie, nie ma. Jest drugi, ale to mikrofon dla osoby siedzącej z pasażera i by chciał głośno mówiąco też rozmawiać. Klimatyzacja jest tutaj manualna, akurat w naszym egzemplarzu mamy siłę nadmuchu, mamy temperaturę, włącznik klimatyzacji, kierunki klimatyzacji, nie ma trybu auto, więc ręcznie musimy regulować sobie to. Centralny zamek, wyłącznik, włączenie świateł awaryjnych i to jest wszystko, jeżeli chodzi właśnie o konsolę środkową, więc tutaj więcej nie znajdziemy. Gałka zmiany biegów jest taka troszeczkę plastikowa, ale z zalety jest sześciobiegowa skrzynia, przez co właśnie spalanie możemy troszkę zmniejszyć. E, jakość wykonania, jak to w busie, to wszystko tu jest takie, jak zwróćcie uwagę, twarde, plastikowe i e, proste. Fajne, bo łatwo utrzymać czystość, e, wyczyścić to, minus, no jednak jest to twarde, a auto nie jest tanie, więc fajnie by było troszeczkę tych materiałów miękkich więcej. To samo jeżeli chodzi właśnie o kierownicę, też jest taka plastikowa, nie ma tu już nic obszyte żadną skórą ani niczym. E, też bym chciał, żeby troszeczkę tej skórki jednak ludzie trzymam ręce było, ale to już tak mówię wymysły. Jeżeli chodzi o nagłośnienie, mamy dwa głośniki u góry w słupkach, plus nagłośnienie, nagłośnienie, dwa głośniki u dołu. E, fabrycznie nagłośnienie gra po prostu średnio. Na głośno mówiącym systemie musimy się naprawdę skupić, pogłośnić, żeby coś słyszeć. Też bym to troszeczkę zmodyfikował, ale pewnie są wersje z opcją jakby rozszerzenia systemu audio na dużo lepszy. No w naszym egzemplarzu nagłośnienie można powiedzieć jest takie, kłóciłbym się czy dobre. Tak, coś słychać, coś gra, ale nie jest to jakiś czysty dźwięk. Tu mamy wskaźnik zapiętych pasów, czy e, ludzie zapięli pasy, czy nie, możecie kontrolować. U góry jest też źródło światła.
No i tyle, jeżeli chodzi właśnie o wnętrze tego samochodu. Reszta funkcji, jakieś tam oczywiście kontrola trakcji, A B S-y, to już tyle, taki standard. Pod względem bezpieczeństwa mamy poduszkę kierowcy i jak dobrze pamiętam chyba poduszkę pasażera. Oczywiście jest A B S, jest kontrola trakcji, jest system awaryjnego hamowania, więc troszkę tych systemów takich wspomagania kierowcy jest. Ale to już jest, można powiedzieć, standard z auto z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc te systemy są jakby już obligatoryjnie jakby producenci zmuszeni do montowania ich. Stylistycznie, co mi się podoba, to podoba mi się ten panel środkowy. Tutaj zwróćcie uwagę, mamy takie chromowane obwódki na boku, mamy chromowaną obwódkę naokoło i cały ten panel wygląda ładnie, bardzo tak elegancko, nowocześnie, więc to jest fajne, ale znowu niefajne jest kwestia, że ten system cały jest opóźniony. Patrzcie, jak klikam, chcę coś zobaczyć, to dopiero po e, jakichś tam paru momentach, po przełączeniu jakiejś funkcji, jak zwrócicie uwagę, to dopiero po jakimś czasie, takim o, opóźnieniu się to, się to przełącza, że no teraz w ogóle nie klikło na szukanie stacji, e, że nie wiemy, czy żeśmy klikli, czy żeśmy nie klikli. Troszeczkę ten system mógłby działać szybciej, no tutaj działa z dużym opóźnieniem, e, więc ten system jest troszeczkę za wolny. Jak już mamy auto z takim systemem, fajnie, że jak kliknę, żeby się pojawiało, już nie wymagam, żeby to było super, jakieś szybkie, ale po prostu, że klikam, to automatycznie ta reakcja na ten palec jest, że ja wiem, że klikam, że to działa, a nie, że jak spróbuję drugi, trzeci raz kliknąć, a potem mi przewija i pięć rzeczy naraz wyskakuje, więc to bym troszeczkę zmienił, ten system zrobił troszeczkę szybszy, jeżeli chodzi o funkcjonalność, ale to już tak mówię, idzie się do tego przyzwyczaić, już wiecie, jak to działa, jedziecie na dłuższej trasie, no to, to idzie to sobie przeklikać. Nie ma też systemu zbliżeniowego, mamy taki zwykły kluczyk, który musimy otwierać centralnym zamkiem na guzikach. W aucie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no też bym się spodziewał, że będzie system, przypuszczam, że też to jest opcja dodatkowa, za którą trzeba dopłacić, że jak podejdę pod auto, to mi się auto tworzy, jak oddalę się, to mi zamknie, albo guziczek gdzieś na klamce, żeby był, żebym kieszeni musiał kluczyka z kieszeni odpalać. Wyciągam jak samo odpalanie, nie ma guziczka, takiego start-stop, tylko musimy jeszcze standardowo kluczyk włożyć, przekręcić, więc jest to takie, można powiedzieć, manualne. Wolałbym, żeby już w tej klasie auta był standardowy guzik start i odpalamy, a kluczyk, żeby był gdzieś w kieszeni schowany. To też tak, jeżeli chodzi o moje wymysły, ale znowu znam ludzi, którzy są zwolennikami takich zwykłych kluczy i wolą taki manualny system, więc to też oczywiście zależy od gustu i klienta. To wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli Wam się film podobał, to zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Na dniach postaram się nagrać kolejne samochody. A więc do zobaczenia i życzę Wam miłego dnia.